Zapraszamy na miniserię od SPartners. Wskazówki dla użytkowników Excela. Blokowanie adresów komórek.
Jeżeli prawidłowo zablokujemy komórki w Excelu, to nasze formuły bądź funkcje będą działały poprawnie. Chodzi mi oczywiście o blokowanie za pomocą dolarów. Chcielibyśmy sobie teraz wyliczyć podwyżkę naszych pracowników. Mamy w kolumnie C wypłaty tych pracowników. Chciałbym w tym miejscu wyliczyć podwyżkę tych pracowników w oparciu o 7%. Wpisujemy sobie równa się, aby stworzyć formułę i mówimy mu weź wartość C2 razy 7%. I to jest niezbyt dobre rozwiązanie. Dlaczego? Ponieważ 7% wpisałem statycznie, to zawsze będzie 7%, a przecież mógłbym skorzystać z wartości 7%, która znajduje się w komórce G2. Argument pierwszy, czyli C2, pobrałem z pola i będzie on argumentem zmiennym, wobec czego mogę również wybrać G2 jako argument zmienny. To oczywiście zadziała, jak to teraz zrobimy. Jak ja sobie to potwierdzę enterem, to to policzy. Przeciągnę sobie to dwuklikiem, tworząc tą formułę Ctrl-Z, Ctrl-Z, powiedzieć mu weź mi wartość C2 i pomnóż przez G2. Dzięki temu, że skorzystamy z pola G2, będziemy mogli tą zawartość pola zmienić. To, co teraz robimy, jest stworzeniem tak zwanych parametrów. Te parametry pobierane są z komórek. W przyszłości, kiedy te wartości się zmienią, będziemy mogli jedynie zmienić odpowiednie komórki i to wszystko zostanie zrobione. Nasza formuła jest już skończona, jest to C2 razy G2. Potwierdzam enterem, wyliczył wszystko pięknie, ładnie. Mogę sobie to przeciągnąć i nie zadziałało, ponieważ już w kolejnym wierszu Excel, tak jak chcieliśmy, zszedł niżej z C3, z argumentem niebieskim C2 na C3. No to jest logiczne, chcemy, żeby dla każdego kolejnego wiersza on pobierał z każdej kolejnej komórki. No to chcielibyśmy zrobić. Tylko że tak samo zachowuje się on dla argumentu zielonego, czyli G3, a tego nie chcieliśmy. Więc jak zwykle Excel nie popełnił błędu, Excel zachował się dokładnie tak, jak chcieliśmy. Dla każdej kolejnej komórki zszedł niżej na każdym argumencie, niżej w wierszu. C2 zamieniło się w C3, w C4, C5, C6, C7 i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli natomiast mamy sytuację, że interesuje nas, aby w naszej formule Excel schodził na argumencie C2 na każdą niższą komórkę, to pozostawiam go w taki sposób, to jest po prostu C2 razy G2, ale interesuje mnie, aby w argumencie G2 nie modyfikował nam numeru wiersza. Adres G2 wygląda w ten sposób. Mamy kolumnę G oraz wiersz drugi. Interesuje mnie, aby w tym argumencie Excel nie modyfikował, nie zmieniał numeru wiersza. Aby to zrobić, musimy wprowadzić dolar przed numer wiersza. Wobec czego interesuje mnie, aby adres w naszej to będzie oznaczało, że Excel ma zawsze korzystać z drugiego wiersza w przypadku tego wyliczenia. Co prawda, jeżeli wprowadzilibyśmy dolar przed G, kolumnę, czyli zablokowalibyśmy również kolumnę, to to też by zadziałało. Dolar G, dolar 2 jest blokadą pełną, czyli nie zmieniaj kolumny, ani nie zmieniaj wiersza. G dolar 2 to jest de facto to, co nas interesuje, to blokada wiersza. No i trzecia możliwość, dolar G 2 jest blokadą kolumny.